Siemanko, z tej strony Ocz, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj we wtorek dwudziestego października to świetny dzień na to, żeby pobiegać, podedać, oglądać, co tu ciekawego się dzieje, a przede wszystkim, żeby wydać trochę smoczych łusek. Także moi drodzy, ja już je idę doładować i widzimy się już z doładowanym kontem, ale zanim to zrobimy, to nic nie zrobimy, bo wszystkie kamyki rozładowane. Ok, mamy uzupełnione smocze łuski, a więc tak, Atkim prosił o dokupienie mu strzałek, więc strzałki już kupiłem wcześniej. No ale przede wszystkim kamyki. Kamyki są potrzebne, także bierzemy kamyki ponownie. Wbijamy do sklepu, teleporty, kamień czerwonego smoka. Jeden czy dwa wziąć? Myślę, że wezmę, e, wezmę jeden. Chciał też, bo muszę sobie ustawić ten kamyczek na questy gdzieś. <laughs> No właśnie, przede wszystkim kamyki czerwonego smoka są potrzebne po to, żeby je ustawiać, żeby szybciej robić questy. Obecnie pięć questów dziennych zajmuje mi około trzydziestu minut. Atkim chciał kamyk na pustynię, to wezmę mu jeszcze dwa. W sumie chciał dwa. I mówi mi o kamyku na mrozy, ale czy tutaj dodali kamyk na mrozy, moi drodzy? Chyba nie dodali kamyka na mrozy. Nie ma. Nie ma kamyka na mrozy. No dobra. Więc bierzemy w takim razie te trzy kamyczki i korzystając z okazji, że mamy kolejny sezon smoczych kufer, weźmiemy sobie kuferek czarnego smoka piętnaście, ponieważ już mam jeden outfit, ale zobaczymy, jaki będzie kolejny. A w nim sulfur. Niestety nie outfit, ale ty, wielki, jakby nas teraz dwóch było. Rogień. <laughs> Ale fajne. Dobra, no to teraz ziomuś chodzisz ze mną. Idziemy do depo. Jakieś teleporciki na mrozy. Zaraz będziemy chodzić. Będziemy chodzić dedać walizy, będziemy chodzić dedać H G. Idziemy też po S O. No przede wszystkim najważniejsze jest to, że wyzbyłem się w miarę botów z Brechereta. Teraz tam i znowu walizy się wpieprzają. Walizy i prawica. Więc będę zaraz wszędzie tutaj biegać. Tylko tak. Teleportów mam mnóstwo. Ale mnie interesuje teleport przede wszystkim Na mrozy. Gdzie ja go znowu wsadziłem? To jest dobre pytanie. Na pustynię. Po co ja w sumie kupowałem kamyki na pustynię, skoro mam zwoje na pustynię? To jest pytanie. No ale dobra, nieważne, nieważne to teraz. Teraz muszę wydobyć stąd teleport. O, patrzcie, czerwonego smoka nawet mam jeszcze do ustawienia, ale to jednorazowe użycie. Mm-hmm. Bo te szczyty, gdzie to jest? Nie wiem. Do korytarza zagubionych marzeń. Właśnie to poszukałem. I dobra, lecimy na wycieczkę w takim razie. Zaczniemy sobie od przysiłka Walmirów i zwiał. Heh. Dlaczego zwiałeś mi stąd? Czyli mnie tutaj goni właśnie Herman Cortez. Wczoraj też tutaj e, Mulhera znalazłem. No ale dobra, trudno. W takim razie, skoro stąd uciekliście, no to lecimy zobaczyć, co tam na sali królewskiej słychać. A tutaj machaj ogonkiem. Pyk. Już nie pomachał, bo już leży w mieście. Hmm. Szybko poszło. O, Moreiro, sto siedemdziesiąty czwarty. Gdzie ty uciekasz, koleś? Dobra, zwiał. Nieważne. W takim razie lecimy na pustynię Szejcha Ruti. Okej. Okay. Kamyków na pustynię już pięć. O, widzę, że tutaj Silver Trop szedł. Że moi drodzy, czy tutaj będzie z kim walczyć? Jak nie, no to lecimy na mrozy w takim razie. Lecimy też na Driadę. Możemy w sumie po wszystkich E dwa tutaj pobiegać. Hmm, jak widzicie, Kim mi napisał dzisiaj, że S O jest osłabione. A skoro S O jest osłabione, to znaczy, że teraz nie wchodzą pięć, siedem osób, czy nawet w dziesięć, żeby walczyć. O, patrzcie, ile ich tu jest. Stoją tutaj. Chodźcie. O, jeden uciekł. To nie zgadza się na walkę. Kurde, tu żółte mapki. Ajajaj. Dwa nie ma, tam ci uciekli na żółtą mapkę. Och. Hmm. No dobra, w takim razie, jak widzicie, S O uciekł na żółtą mapę. Tutaj jeden ziomek wchodzi. Waliza. Oho, walizę trzeba też ubić.
Dobra, na auto, będzie szybciej. Ratunek mu wszedł. No, dawaj. Nie wchodzą. Mógłbym tutaj generalnie teraz postać i popilnować. W sumie stanę tutaj, poczekam do E dwa i za chwilę lecimy dalej. Także idzie. I mamy walkę, moi drodzy, trzech na dwóch. Silver Bongo i Gieli Skóra, ale ten to na podwójny zleci. Ach, znowu ten Discord. Już go tutaj zamykam, już nam nie będzie przeszkadzać. I walczymy dalej. Trzech na dwóch. Kto wygra? Chcieliście ustawki, co prawda taka mniejsza ustawka, ale widzę, o, już tutaj Dante wchodzi. Idzie. Nie będzie chciał ubić E dwa, więc walczmy. Walczmy tutaj szybko, pokonajmy ich i lecimy. Silver Trop i Wielki Bongo. No, mój ruch. Walniemy celny i na celny damy podwójny i już też leży. O, Sepofloti tu wbił. Jest Sepofloti, jest Dante Devil, więc za chwilę myślę, że będzie kolejna walka. Zobaczymy, jak się to rozwiąże. Na razie Bongo tutaj przedłuża, ale spokojnie. Zobaczymy, jak się tutaj to poukłada. No raczej małe szanse, że przegramy tą walkę, ale zobaczymy, jak wyjdzie nam następna, bo tak już tutaj Dante stoi, żeby dobijać, więc lecimy. Dobra, błyskawiczny. Zwiększone obrażenia są. I patrzcie, moi drodzy, co tutaj dalej się będzie działo. O, jeszcze wszedł My Dreams, już ich tutaj jest trzech, dwa stoi. Oj. Ubili nam E dwa. Trudno. Ciekawe, czy uciekną, czy zostaną. Jest ich trzech. Sepo czterysta dwadzieścia dwa, Dante trzysta dziewięćdziesiąt dwa i My Dreams trzysta osiemdziesiąt jeden. I tak dobijają nas, widzicie? Ponownie walczymy trzech na dwóch
You just walk right out the door.
i lecimy z nimi.
Don't wanna do this
Tutaj już będą, będzie trudniej ich ubić. Gdyby było dwóch na dwóch, byłoby nam zdecydowanie łatwiej. Ale próbujemy. Dawaj, Lońka, pokaż, pokaż swoją siłę. Masz fajny strój, masz fajnego grzyba. A, oni mają, mają dwa leczenia. Dobra, wydajcie aurę S A, to ja dam dziki zapał. Mm, tą walkę raczej przegramy. No, patrzcie, jak to im. Oni mają zdecydowanie więcej ruchów. Dobra, Lońka mnie nie uleczyła, dzięki bardzo, misiu. Unik, unik. Hmm, hmm, hmm. Lecimy dalej. Celny. Unik! Ajajaj. Gdyby nie te uniki. No ale lecimy, lecimy. Rozpraszająca. I unik! No kurde, co to ma być? Jak tu walczyć? Podwójny. I leży, tak, jest, leży pierwszy. Lecimy dalej. Dante. Unik. To celny. Weszło. Lonia zamrożenie, rozpraszająca. Mm-hmm. Dante ma ruch i leżę. No niestety. Ale dobra, co tutaj dalej się podzieje? Lońka pięćdziesiąt dwa procent. Czy jeszcze da radę kogoś tutaj? Nie, nie da rady. No ale chociaż jednego ubiliśmy. Tam ubiliśmy trzech, to w sumie czterech. Więc dobry wynik. Wstałem, moi drodzy, i żeby tak długo nie leżeć, to ja muszę powyciągać zachomikowane rzeczy w depozycie. Jak wiecie, dużo tam zbieram, szczególnie maskotek, więc jeżeli ktoś ma jakieś fajne maskotki, to wiecie, do kogo pisać, ale tym razem to nie będą maskotki, ponieważ mam tam mnóstwo zwoi orzeźwienia, które jak zwykle odkładam i mówię, że mogą przydać się później. Mam też mnóstwo wykrywaczy herosów, więc gdyby, gdyby ktoś chciał, możemy się dogadać, że wywołam wam jakiegoś heroska i dam wam tutaj kordy. Mi to jest niepotrzebne, więc sobie to przez tyle czasu po prostu leży. Robiłem to w Surge Polonia, ale teraz już tam za bardzo nie ma kto obstawiać tych herosów. Pytanie, gdzie ja te zwoje znowu powsadzałem? Pewnie to powkładałem w takie miejsca, żebym sam tego nie potrafił znaleźć w momencie, gdy będę tego przede wszystkim potrzebować.
O, strzałki wezmę, patrzcie. Patrz, jakie mam strzałki, moi drodzy. Yy, dobra, dalej. Szukamy w depozycie świetliste. O, mam czternaście skracaczy. No i generalnie, gdyby ktoś chciał, mam też na sprzedaż legendarne rękawice na Maktrop z Driady. A takie legendy na łowcę, hełmik i kamyki do zbroi. O, właśnie takie łapki mam do sprzedania. Tutaj na aukcji w ogóle powiem wam taką ciekawostkę, taką historię, która się wydarzyła. Kupiłem te buty na aukcji, po czym pół godziny później dokładnie te same wylotał Atchim. <laughs> Ale no zdarza się. Hełmy. Czy tu jest coś ciekawego? Mitra mogłaby być ciekawa, ale to nie na ten level, tylko bardziej na Wojka. O, korona jak potaniała. Patrzcie, sześćset M i odwiązania tylko. Budki. Z butów też nic tutaj nie ma. Rękawice. Hmm. Są, jest, le, jest muśnięcie le, leśnego mchu. No ale teraz już mam rękawice z kapłana, więc nie ma co tutaj już kombinować. Tak myślę, żeby kupić te rękawice. Chwyt nagłego opętania i założyć je na tanca zamiast rękawic Toloka. No to na razie gdzieś tam jest w okresie, w okresie rozkminiania. Naszyjniki. Hmm. Odwiązanie na tanc łowca woj. Nie, nuda. E, dobra, szukamy dalej. Nic tu generalnie nie ma, więc lecimy, moi drodzy. Gdzie jest teleport? Przysiłek. Do zajazdu. Henk. Szukam na mrozy kamyka. <laughs> Gdzieś tu był. Mm. Dobra, nieważne. Lecimy do korytarza w takim razie z teleportu. Bo znowu tego tu wsadziłem. W ogóle powinno być więcej toreb. Jak myślicie, więcej toreb na postaci czy nie? Tutaj da, da się już yy, się to lepiej porozkładać, mając więcej miejsca, więc tak jeszcze z dwie torby, no raz, dwa, nawet trzy torby by się tutaj zmieściły. Mieć tak trzy torby więcej, po czterdzieści dwa miejsca, no to mógłbym sobie jeszcze kupić całą torbę kamyków z czerwonego smoka i robiłbym wtedy dzienne, nie wiem, w dziesięć minut. Wszystkie, wszystkie pięć dziennych w dziesięć minut, to by był ogień. Ja kupił sobie tyle kamyków, żebym się teleportował pod każdą lokację. <laughs> Aż mi smoczych łusek tutaj znowu zabrakło, więc znowu trzeba dokupić.
To jest dopiero biznes. Ach, nie ma dwa. Dobra. Skoro nie ma tutaj dwa, idziemy sobie jeszcze zobaczyć na Zorka i tam już finalnie zostanę i na tym będę kończyć ten odcinek, chyba że tam będą jakieś walki. No ale zobaczymy, w jaki sposób się to tutaj rozwinie. Że jak widzicie, zmiana na łowcę, o którą prosił Adhim, jest dobrą zmianą, ponieważ tutaj na P V P jeden na jeden wygrywam większość walk. Wygrywam również walki dwóch na jednego oraz trzech na jednego. No i też wygraliśmy z Lonią jedną walkę trzech na dwóch, a jedną walkę trzech na dwóch tutaj przegraliśmy, ubijając przynajmniej jednego. A więc tak. Wchodzimy na Zorinka. I co tutaj się dzieje ciekawego? Ktoś w ogóle jest. Na szczęście ta mapka tutaj jest dosyć krótka, nie trzeba aż tak bardzo biegać. Cieszę się bardzo, że ostatni odcinek specjalny również się Wam bardzo podobał. Cieszę się, że motocykl Wam się podobał. Mi też się podoba i doskonale się nim jeździ. Też parę osób napisało na Instagramie, żeby razem polatać, więc jeżeli chcecie, chętnie sobie razem tutaj z Wami pośmigam. Ale mamy! Chodź, no ja pierniczę, widzieliście to, jak mi zwiał szybko? Ach, cykałem Xa. No ale trudno. Dobra. Sulfurze, zostajesz ze mną. Zostajemy na Zorinie. A was, drodzy widzowie, żegnam już w tym odcinku. Zapraszam na kolejny. Życzę wam miłego popołudnia. No i widzimy się w następnym. Trzymajcie się. Cześć!